dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego, pierwszy dzień wiosny, piękna wiosna. I tak oto po tygodniu narodowej kwarantanny weszliśmy w stan epidemii, ze stanu zagrożenia epidemicznego. Już widzimy, że obywatele będą mieli bardzo duże trudności, żeby wytrzymać to finansowo, co się dzieje. Przedsiębiorcy prawdopodobnie upadną albo będą musieli bardzo mocno, mocno dokonywać restrukturyzacji. Państwo rzekomo wpompowało miliardy, dwieście miliardów w pomoc przedsiębiorcom, ale tak naprawdę jest to zasilenie Narodowego Banku Polskiego poprzez B G K banków komercyjnych, czyli zasilenie suwerena, o którym mówi artykuł dwieście dwadzieścia paragraf dwa Konstytucji, czyli banki komercyjne dostały teraz pieniądze na rzekomą pomoc przedsiębiorcom, ale tak naprawdę po to, żeby potem móc pomóc, pożyczyć te pieniądze rządowi. Co my możemy zrobić jako obywatele, jako przedsiębiorcy? Przede wszystkim przygotować się do obrotu gotówkowego. Nie chodzi o to, żeby wybierać wszystkie pieniądze z konta, nie. Na razie obrót bezgotówkowy trwa i jest dosyć bezpieczny. Natomiast w przypadku naszych bardzo dużych zaległości pojawią się poborcy podatkowi, pojawią się komornicy. ZUS rzekomo, jest taka możliwość rzekomo odroczenia na trzy miesiące płatności ZUS dla przedsiębiorców, ale przede wszystkim wniosek jest bandycki. Po drugie, nie wiadomo, ile czasu będzie rozpatrywany, a po trzecie, po tych trzech miesiącach ten przedsiębiorca po prostu zostanie do, dorżnięty. To, że coś zostało odroczone teraz, to nie znaczy, że nie będzie wymagane za te trzy cztery miesiące. Druga rzecz, którą radzę wszystkim, to przygotować się do upadłości konsumenckiej. To jest czyszczenie zasobów, to jest czyszczenie sobie możliwości. Upadłość konsumencka jest w tej chwili bardzo łatwa i można to przeprowadzić i nie widzę sądu, który w takiej sytuacji by upadłości konsumenckiej odmówił. Sądy teraz przeszły na działanie jałowe, ale jeszcze funkcjonują. Do upadłości konsumenckiej można się przygotować. Trzecia rzecz, którą rekomenduję, to jest weryfikacja priorytetów płatności. Na końcu płacimy wszystko, co się należy bankom. Banki oczywiście dały teraz karencję na trzy miesiące. Rząd poprosił, dlaczego nie wymusił, tak jak na restauratorach, no to już wyjaśniałem. To banki są w Polsce suwerenem, zgodnie z artykułem dwieście dwadzieścia, paragraf dwa, ustęp drugi Konstytucji R P. No ale te trzy miesiące mamy.
Zaległości finansowe niech nam zostają względem czynszu, względem wszelkich zobowiązań do dużych firm. Natomiast płaćmy zobowiązania swoim pracownikom. Dlaczego? Bo potem jak będziemy się odbijać, to będziemy musieli oprzeć na lojalnych pracownikach, a poza tym im będzie najtrudniej w tej chwili. Upadłość konsumencka też pozwoli na to, że tam, tam gdzie będzie alokacja środków w gotówce, to będziemy potem mogli z niej czerpać, natomiast mimo upadłości konsumenckiej. Jeżeli chodzi, jeżeli, oczywiście nie płaćmy zusowi, nie płaćmy podatków. W razie czego będzie można pójść, pójść w spór z państwem, będzie można wrzucić to w, w zasady upadłości konsumenckiej. Musimy zacząć działać mądrze, dlatego że ten stan zagrożenia epidemicznego to jest już teraz stan epidemii od, od wczoraj czy przedwczoraj, to jest, zmusza nas do, do działań bardzo radykalnych i przemodelowania swojego funkcjonowania. Przemodelowanie funkcjonowania to też jest zajęcie się sprawami komorniczymi. Tam, gdzie mamy już komorników, powinniśmy się nimi zająć, czyli przyjrzeć się, czy ten komornik nie został nasłany na przykład przez firmę windykacyjną, przez fundusz sekurytyzacyjny. Dlaczego? Bo takiego komornika można zatrzymać, a bardzo często można też odzyskać pieniądze, a te pieniądze będą nam potrzebne. Ten proces już powinniśmy podjąć. Życzę Państwu, żeby wszystko się udało.